Cześć, jestem Marcinuss i zapraszam do ósmego odcinka Adventurecraft z mapki Zelda. No nareszcie, bez dziesięć minut się męczę. Dobra, co my tu mamy? Chyba Lost W, to ile dobrze się nie mylę? No tak. Hmm. O, muzyczka. To jest za głośno. No, ciszy. Co jest? Hmm. Pokażę wam, jak można wyjść z mapy łatwo. O tak. No to w sumie nie wyjdę, bo są drzewa, ale tak to ogólnie idzie wyjść. Hop. Dobra, nie będę wam pokazywał, ale tak się da wyjść z mapy. Niekiedy. Dobra, ogólnie cała akcja polega na tym, no, że trzeba iść dobrym, dobrą drogą. Coś tam jeszcze pamiętam, więc pójdę mniej więcej dobrze. Hmm. Dobra, niekoniecznie. W lewo na pewno. Jestem tego pewien prawie na sto procent. Nie. I widzicie, tak nas będzie cofało, jak, jak źle pójdziemy. A w prawo czy w lewo? Tym razem lepiej sprawdzę czas zawczasu, niż żeby potem od nowa. Hmm. Gdzie tu? sześć minut i pół, boż. Co ja sprawdzam? W lewo. Nie byłem w lewo, idę prosto. No nie! Czemu wszystko źle zrobię? Chyba że tam. Nie. Jakby się jeszcze muzyka włącza. Byłoby łatwo. To w prawo. Bo gdzie indziej. W prawo i teraz w lewo spróbujmy. No teraz jest dobrze, jak widzicie. Hmm. Lewo. Tak. Teraz w lewo może. Tu czy tu? Tu. Może nie tu? Kurde, chyba tu, skoro tutaj jest ziemia. Bo taka zmyła to była. Nie wiem. A teraz pójdę już dobrze. <coughs> Teraz, co teraz? W prawo to było? Już sam nie wiem. Nie. Nie, dobrze. Gdzie ja teraz mam iść? Kurde, prosto. Jeb. Hmm. Prosto? Nie, chyba w lewo. Hmm. Sprawdzę. O ile się nie mylę, musi widać przejście jakby dalej. No nie widać, czyli dalej w lewo.
Hmm, no teraz gdzie? Kurde, złotko widzę. Tu? Kurde. Pójdę dobrze, a może pójdę źle. Nie, idę prosto. Kurde, wiem, że idę źle. Chociaż... Kurde! Dobra, wracam za chwilę, bo mi się nie chce tak łazić. No jestem, wyszłem właśnie. <clears throat> Hmm. Nie wiem, gdzie doszłem wtedy ostatnio, ale chyba tutaj gdzieś. Hmm. Wilczki. Chodźcie. Au. A, lagi. Co jest? Chcesz, kolego, gin. Ej no! Czemu skaczesz? Hmm. Oko. Nie strzelałem chyba. Nie, nie strzelałem. To mamy jakieś przejście. Skrzynia. Co mamy w... Nie, pięć bomb też mi... W tym, że jedna się zaliczy. Kurde, durna muzyka mogłaby się już skończyć. Hmm. Jabłko? A, to jabłko będę tego kolesie na początku. Pytań po co? O, z tego można serca zdobyć, ale jak już mówiłem, nie będę zdobywał ich. Ja demonstruję tak tylko. O, widzicie? Idzie serce i tak ze wszystkiego tutaj. Razem z dziesięć serc by się nazbierało. Ale nie, ja nie cheatuję. Tak samo z tych tu. O, dungeon piąty. Nawet nie zauważyłem, że się zaczął. Hmm, dobra. Pokonamy szkielety. I chyba to by było na dziś tyle. Zresztą zobaczę jeszcze. Auć. Co my tu mamy? E, dobra, z czasem jest dobrze. Hmm. Tu czy tu? Tu. Ech. Wiedziałem, że źle. Zresztą może w sumie dobrze. Ej, koledzy, chodźcie do mnie. Ej, no ale nie wszyscy naraz. Dobra. Jeszcze ty. Hmm. Eee, zombie. Też się zaczynali już. Przedtem ich nie było, a teraz nagle zaczęli się wszyscy. No, w każdym dungeonie są. Na skrzynię nie zauważyłem. Co, goldki czy co? Goldki. To jaki strzał. Pochodnia chyba nie będzie potrzebna. A, ten dungeon mi się najbardziej podoba. Teraz spędzimy z nim, w nim trzy odcinki przynajmniej. A, złoty. Tu.
<coughs> Hmm. No, tu przy okazji jest fajna muzyczka nawet. Aha, wiedziałem, że coś wyskoczy. Hej, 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 nie róbcie nic. No nie! No, myślałem, że się za tym skryję. O, z tym jest fajny motyw, zaraz wam pokażę, na czym to działa. Tylko najpierw wiem, że źle poszłem. Hmm, no, papa. A może dobrze poszłem? Już sam nie wiem. Nie, jednak trzeba było tu iść. Dobra, teraz idziemy po jeszcze jedną ważną rzecz. Hops. Nie, w sumie mam prawie max rubinów, nie potrzebuję. No, ta gdzieś się odblokowało. Tu nie, tu nie, to tu. Hop. Chyba zginę. Wiedziałem. <laughs> Ale chciałem mieć full żyć. Aha, to się chyba wiąże z walką. Nie, z lagiem, dobra. Zaraz wracam. Dobra. Nie wiem, czemu pająka słyszę. Ale idziemy w dół. Hop. Jestem przyzwyczajony, że tu skaczę, bo zazwyczaj mam więcej serca. <clears throat> No dobra. Jesteśmy w jakiejś dużej komnacie. <clears throat> No i tu się właściwie zakończyła moja gra. Dalej już nie... Nie, w sumie zdobyłem jeszcze tutaj jedną rzecz. A tak to potem już dalej nie byłem. No, co my tu mamy? A to. Dobra, wy strzelajcie, ja pójdę po rękawice. Hop. No, dobra, trudno, zaraz pójdę. Najpierw wgincie. Wgincie, kurde, a nie, że dziesięć naraz do mnie szla. Oni mają jakąś tak gęściej strzały. Normalnie w Minecrafcie tak nie strzelają chyba. Takie mam wrażenie. Dobra, próbujmy. Trzeba goldkija kolejnego znaleźć. Um, tu. Nie, trzeba po prostu skoczyć. Hopsiu. No dobra. Musimy doskoczyć tam dalej. Tam do skrzyni w ogóle. Hop. Dobra, jesteśmy. Pierwszy etap zakończony. I dalej. O nie! No super, epicko. Dobra, będę pomału kończył ten odcinek. Bo pomału nie wyrabiamy się z czasem. Jeszcze raz spróbuję tylko przejść to. Ostatni raz. Kurde, dobra. Będę to kończył. E, bumerang, dawać mi go tu z powrotem. O jest. A, wszedł już, dobra. No to, to już jest koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i oceniajcie. Na razie.